W Japonii na początku XX wieku żył pies rasy Akita o imieniu Hachiko. Był niezwykle wiernym towarzyszem swojego właściciela, profesora Hidesaburo Ueno z Tokio. Codziennie odprowadzał go na stację kolejową Shibuya i wieczorem czekał na jego powrót. Pewnego dnia profesor niespodziewanie zmarł w pracy i nigdy nie wrócił do domu. Ale Hachiko tego nie rozumiał. Przez 9 lat, każdego dnia o tej samej porze, przychodził na stację i czekał na swojego pana. Ludzie zaczęli go zauważać i wzruszeni jego lojalnością, dokarmiali go i opiekowali się nim. Historia Hachiko stała się symbolem wiernej miłości i lojalności. Dziś na stacji Shibuya stoi jego pomnik, a jego historia inspiruje ludzi na całym świecie. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, by nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści.